Witam Was serdecznie. Kolejna niedziela. Kolejna niedziela, nie było mnie tutaj siedem dni, czyli równy tydzień czasu. Jednak przyjechałem i chata jak stała, tak stoi, nic się nie zmieniło. E, padało tutaj przez ostatni tydzień, e, to padało ze dwa razy. I no chciałem zobaczyć, jaki będzie efekt, jak ta ziemia się tu zachowa, czy tu będzie jakieś błoto, woda, czy coś w tym stylu. Jak zachowa się dach pod ciężarem tej ziemi plus jeszcze wody. Y, oczywiście po namyśleniach, nie wiem jak wasze komentarze, bo jeszcze takie te filmy nie doszły, póki jak tu jestem, nie widzieliście wszystkich. E, to nie wiem co pisałyś, pisaliście w komentarzach, ale, ale podejrzewam, że za ciężki jest ten dach. E, jest to zbyt duże ryzyko, żeby tak się bawić z tym dachem, więc postanowiłem, że y, zdejmę troszeczkę tej ziemi. Ziemia zostanie, dach będzie obsypany ziemią, tą ściółką i tym wszystkim, ale nie może taką grubością, bo naprawdę ta grubość tej ziemi jest spora. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale to jest sporo tej ziemi. Ja troszeczkę jej ściągnę. W środku zdjąłem plandekę. W środku nie wiem, jak to wygląda, bo tu nic nie widzę. Nie wiem, jak ta ziemia na dole. Musiałbym tam wejść i zaraz sprawdzić, gdy będę wszystko wyciągał, bo będę budował dzisiaj drzwi, to sprawdzę, czy w środku jest sucho, czy nie nalała się tu jakoś woda podczas tych opadów deszczu. Nie były to jakieś gwałtowne opady deszczu. Wiem, że dzisiaj jest zimno strasznie i piździ, nawet czapki nie mam, bo gdy przyjechałem, to moja czapka leżała tu na ziemi. Zapomniałem ją ostatnio zgubiłem tydzień temu, tydzień leżała. Czy nikogo tu nie było, nikt nic nie zniszczył, bardzo dobrze. Zniszczy, to się wybuduje jeszcze raz, a co to za różnica? E, biorę się dzisiaj za drzwi. Jeżeli pójdzie mi sprawnie z drzwiami, jest niedziela, więc wpadłem tylko na maksymalnie dwie godziny, jest godzina gdzieś dziewiąta. Nawet nie chcę się ręki z kieszeni wyciągać, żeby zobaczyć na zegarek. Pizga, zimno, ale coś słoneczko wychodzi, może się troszeczkę poprawi. E, gdy zrobię drzwi, to dzisiaj muszę je zrobić. Gdy zrobię drzwi, to, to biorę się za to biorę się za budowę yy, schodów. Bo te schody to nie jest długa akcja. Cztery klocki, dwa dłuższe, dwa krótsze i, i to jest praktycznie wszystko. Dlatego jak coś, to jeszcze się za te schody wezmę, bo one są potrzebne. Jest tam ciężko wchodzić i wychodzić, tym bardziej ten otwór jest mały. No ale najpierw drzwi, drzwi. Biorę się za to i dopiero będziemy dalej mogli coś tam działać. O Jezu, jak tu piska.
Yeah. Yeah. Yeah, I love it at the top. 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 Uh, chop like karate. I hit the block like karate. I hit the block like a running back. Riding around to that Gotti. Got a flip though, like a flip phone in the end zone. Put the rims on, get a race car, get a way car with the radar. Put the tents on, fill the bag to the top, give me small bills. Want the rag on the top with the all wheel. Drive through, drive by till it's all clear. Pay the plug right back like it's all there. All hell, King Kong, five rings on, feel like Kobe. Ooh, back up, you don't know me. On the top, it get lonely, and I love it at the top. Yeah, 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 I love it at the top. Uh, love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Yeah, love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Uh-huh. Love it at the top. Yeah. We ain't the same. Not even close. Beat all the pain. Beat all the pros. We ain't the same. Don't even know me. Win all the games. Drink out the trophy. Next up, everybody know the boy next up. Everybody know the boy flexed up. Best dressed, but I ain't dressed up. Background check, better check out. Baby girl, you're looking at the best out. Cut from a different kind of textile. Way too what to get stressed now. Who they wanna test now? Yeah, I love it at the top. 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 Yeah, I love
It's been a long time 얘기한 지 오래됐지. I remember when you slayed me, girl, you smiled at me kinda funny. 장미 한 손 그대 미소 you so cutie 머릿결 두려움 가슴 떨리면서 그대.
Normalnie śnieg zaczął padać, ale to nic. Nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, co tu się dzieje. Drzwi ukończone. Jeszcze nie są uszczelnione. Tylko z tego względu, że te drzwi jeszcze się wykrzywią, wywichrują i jeszcze siądą na pewno. Bo i dopiero wtedy będę mógł sobie je uszczelnić. Zrobię to jutro na przykład. Zobaczymy. Może pojutrze. Ale drzwi się otwierają. Wyglądają w taki sposób. I do środka będzie można wejść. Jak będą schodki, to już bym zrobił sobie kroka, drugiego, trzeciego, a tak po prostu wpadam.
Zajebisty jestem. Takie, takie drzwiczki zrobiliśmy. Jak będą schodki, to się będzie lepiej wychodzić. Wejście małe, ale takie miało być. W słowiańskich chatach też były małe drzwiczki, aby tylko wejść, ale w środku było za to dużo pomieszczenia. Użyłem zawiasów, a także, jak widzicie, zamknięcia. Na to zamknięcie będzie oczywiście kłódka. Kłódka, która będzie na szyfr. I gdy ktoś będzie chciał, będzie tu gdzieś w okolicy albo gdzieś skądś pochodzi i będzie chciał przyjść tutaj, sobie pomieszkać w tej, zrobić sobie nockę, posiedzieć, popalić coś, ugotować, upichcić, zagrzać się, cokolwiek, pisze do mnie maila. Mail jest podany w opisie kanału na samym końcu. Każdy ma dostęp do niego, więc każdy może pisać do mnie. Pisze do mnie maila. Siema, to ja potrzebuję przyjść sobie, zrobić imprezę, poweekendować, posiedzieć, nockę strzelić w twojej chacie. I wysyłam mu wtedy klucz, kod do tej kłódki. Oczywiście ta kłódka będzie, jak już wszystko będzie ukończone, w środku będzie zapas świec, jakieś rzeczy, lampy naftowe, sprzęty. To się to zamyka, że jakiś po prostu byle jakiś złodziej, jakiś yy, dziad yy, łażący po lesie i tam próbujący, wiesz, coś ukraść, no to żeby nikt nie wszedł i tutaj czegoś po prostu nie zapieprzył. Dlatego taka kłódka będzie tu zamontowana. Ale korzystać będzie mógł z tego praktycznie każdy. Ładnie uszczelniłem mchem tutaj cały ten szczyt. Wszystko jest pięknie uszczelnione, jeszcze zostaną tylko drzwiczki na koniec. Najważniejsze zrobione. Ja stąd zwijam się, ale wy oglądacie dalej i dalej jest, jak buduję już e, tylną ścianę i schody. Na razie. Cześć. Mała przerwa. Już kawałek jest zrobiony, ale muszę wam coś powiedzieć, bo sytuacja jest nieracjonalna dla mnie. Wczoraj zamykałem, gdy wyjeżdżałem stąd, zamykałem te drzwiczki i żeby one się same nie otworzyły, chociaż one się same nie tworzą, ale tak w ten zasówkę, tam gdzie ma być kłódka, włożyłem takiego pacioka, takiego wygiętego. No i on tak stał, taki wygięty. Teraz postanowiłem, że wejdę do środka, trochę posprzątam, póki jeszcze mam widno, póki jeszcze nie skończyłem tej ściany. Wchodzę do środka, ale tak patrzę na te drzwi, ten paciok jak stał tak, to wisi tak. No ale dobra, paciok mógł się wygiąć.
Albo te drzwiczki gdzieś pracują, źle się ułożyły i tak dalej. I po prostu ten patyk sobie opadł. No różne rzeczy. No, no nic, wchodzę do środka, a na łóżku w patelni leżą drobne. Wyliczyłem prawie piątki, pięć złotych. Normalnie ktoś mi, jak pamiętacie, włożył czekoladę do pieca. Teraz ktoś mi klepiaki rzucił jak na tacę w kościele. Jeśli to jakaś forma wsparcia kanału, to dziękuję bardzo. Pozdrawiam tą osobę, która tutaj tajemniczo przychodzi i cały czas coś podkłada. E, bardzo mi miło. Fajnie jakbyś napisał coś w komentarzu, czasem się odezwał. E, może razem byśmy się gdzieś tutaj spotkali na jakimś ogniku, coś takiego. No, pozdrawiam <laughs> serdecznie. Nie wiem, co z tą piątką zrobię. Browara jakiegoś kupię zerowego. E, no przemiła sytuacja, ale dziwna, dziwna. No w szoku wchodzę do środka, tu w patelni pieniądze leżą, co nie? I także biorę się do pracy. Ja go kolegę pozdrawiam. Czy koleżankę może, nie wiem. <laughs> Ostro.
No dobra, i choć obiecałem sobie i w sumie wam, że nie będę, nie będę, sobie przede wszystkim obiecałem, nie będę stosował tutaj żadnych takich praktyk, właśnie jakiś plandek, coś takiego. No musiałem plandekę położyć na dach. Nie było innego wyboru, no bo ten dach by nie ustał. Bez, no przeciekałby i tak dalej. Musiałbym to jakieś plecionki, wikliny, trzciny, no ale no to bez przesady. Mówiłem, będę robił z tego, co jest, co mam, co można dostać, kupić. Nie będę cudował. Ale chciałem się bardziej postarać. Jeżeli chodzi o wygląd i budowę tej chaty, jest ona taka dokładnie, jaką ja sobie upatrzyłem, jaką ja sobie widziałem w głowie. Jest idealna. Jest dokładnie idealna, taką, jaką bym chciał. No i to mi się podoba, ale nie podoba mi się to, że dzisiaj ogólnie spieszę się. Jest już po południu godzina trzynasta dwadzieścia trzy. I, i spieszę się, a chciałem ukończyć tę ścianę, zrobić schodki, jeszcze chciałem tu zrobić taką półkę, na której będzie stał piecyk i przepchać chciałem rurę już dzisiaj kominową. Odpuszczę sobie dzisiaj z tą rurą, zrobię to jutro. Zrobię rurę, e, zrobię... Co jeszcze miałem zrobić? Rurę, zamontować ten piec, właśnie zrobić stolik, zamontować piec, ale jutro już będę od rana. Zamontować piec, zrobić tutaj stolik, posprzątać tu drewno, poukładać na drewno, wkoło pieca, wkoło tego kominka, wkoło tego pieca mam te cegły szamotowe, obłożę wszystko, żeby temperatura tego pieca nie zajarała tu czegoś, więc tymi płytkami, tymi cegłami poobkładam wszystko dookoła, takiej pracy wkoło. Pójdę na zewnątrz dalej przeplatać palisady do końca, te tutaj połączone nowe i tą starą jedną muszę poprzeplatać. I to by było w sumie na jutro tyle, ale jutro cały dzień, więc myślę, że no może nie cały dzień, ale pół dnia będę tu siedział, więc jest szansa, że sporo tego zrobię i że podgonię trochę tej roboty. Także jak przyjdę w środę, to tylko przyplotę na nowo łóżko już taśmami.
Także przyplotę łóżko już tylko taśmami i porozplantuję jeszcze tą ziemię, przysypię, e, przysypię jeszcze dach tą ściółką, tak żeby, żeby to wyglądało chociaż ładnie. E, posprzątam ogólnie i tak dalej, i tak dalej. Tu porobię porządki, przyniosę rzeczy, bo to, to będzie, to będzie już środa. Właśnie takie rzeczy drobne porobię i zostanę tutaj na noc. Zostanę tutaj na noc, taki mam plan, chociaż dostałem y, prośbę, zostałem poproszony o to, żeby pojechać do lasu, pomóc przy wywózce drzewa, więc rano w środę najwyżej pojadę, zrobię tą wywózkę, tę wywózkę. Jeżeli ta wywózka potrwa gdzieś do godziny dwunastej, trzynastej, to wrócę do domu, przygotuję się, spakuję i sobie tutaj przyjdę na tę nockę. A jeżeli nie, no to zrobię to, jeżeli to dłużej potrwa w tym lesie, to przyjdę tu na nockę z czwartek, z czwartku na piątek. No i tutaj sobie taką nockę strzelimy. No ale nie chciałem, kontynuując, nie chciałem używać jakichś obcych materiałów, jednak byłem dzisiaj zmuszony. Byłem zmuszony, aby tą tutaj ścianę troszkę ją zaizolować w taki sposób, ponieważ tam belki są bardzo nierówne. Jeszcze kiedyś miałem na początku, gdy tego drzewa było tam dużo, miałem wybór na proste kawałki. Już tego wyboru nie mam, już te proste kawałki się pokończyły. Same jakieś takie zawijasy pozostawały, no i wykorzystałem ją na ten, na ten szczyt. Zrobiłem tu otwór, wyżej jest, mamy wylot, piękna siatka zamontowana, tam jest wlot, tu wylot, czyli cyrkulacja powietrza. Dołem wpada, górą wypada, przewiew jest, jest tak, nie zakopcę się tu, nie zatrzadzę się tu, nie zaduszę się tu. To jest po pierwsze świeża wentylacja, przewiew jest, więc tu nie będzie pleśnieć, gnić, ani nic w tym stylu. Poza tym ta plandeka, no tam próbowałem uszczelniać, próbowałem uszczelniać, ale tam są dziury naprawdę takie. Upychałem to tym mchem, ale ten mech to w końcu wypadnie, no te dziury są za duże, ten mech tam wyschnie i podczas, nie wiem, poruszania się tej chałupy, ona się nie rusza, ale coś tam to wyleci. Dlatego postanowiłem użyć starej jeszcze plandeki, jeszcze mam. Tej siwej to nie, ale tej zielonej zwijałem, je ciąłem na paski, zwijałem i wpychałem między, oprócz tego mchu, tam gdzie mech wszedł, tam został, ale te większe powciskałem, pozwijałem tą plandekę, a od tej strony przybiłem tę plandekę tak, aby po prostu nie pizgało, żeby tu jakieś za bardzo zimno nie leciało tymi szparami. Tu prześwitów jest, prześwitów jest dużo na tym szczycie, na tym drzwi są w ogóle nie ten, ale też coś z nimi zrobię. Spokojnie, będzie, mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie czas, że będzie czym i w jaki sposób to uszczelnić, a wtedy to zdejmę. Myślę o kukurydzy, która będzie rosła, liście kukurydzy yy, świeże, będzie można rwać, zwijać, nawet poprzeplatać je i takimi plecionkami wciskać w te większe szczeliny. Jakoś to się naturalnie uszczelni, mam taką nadzieję. Na razie to wszystko. Ja się z Wami żegnam, witamy, widzimy się w kolejnym odcinku za tydzień właśnie z prac przy piecu, palisadach, yy, stoliku, I jeszcze tysiąca innych tutaj prac. Więc ja Was pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć.